No hejka, co tam jak tam, Doomer Jack z tej strony, witam was w kolejnym, prawdopodobnie ostatnim już odcinku Soma. Rozpoczynamy od ekranu pauzy, bo jest dość głośno, dużo się dzieje. Goni nas ten taki wielki, głębinowy robal. Także cóż, nie przedłużając, sucharek i lecimy z tematem. Sucharek bardzo w moim guście, w moim temacie, ponieważ jestem perkusistą. Gdzie perkusista wysyła swoją żonę? Do garów! <laughs> Lecimy z ostatnim odcineczkiem, słuchajcie. Goni nas ten robal, nie mam pojęcia, jak mu uciec. Po prostu lecimy przed siebie chyba. Coś tam go słychać czasami. O, o, shit. O, shit, shit, shit. Ja się chyba schowam na chwilę. A jest tutaj skubany, patrzcie. Fuj. On jest cały porośnięty tym wow. Na to wychodzi. Mam nadzieję, że nas nie zje. A! Chyba nas goni. Oh shit. Ej, co się schowało? Holy shit. <laughs> No to niedobrze. Aha. Żyjemy? What? Czy on nas właśnie podwiózł? <laughs> Chociaż mam wrażenie, że jesteśmy dalej. A może nie? Ej, no ale... O cholera. Nad nami jest. Dobra, jesteśmy w Faj, słuchajcie, w końcu. Ja pierniczę, jaki on jest wielki. Jest aż dziwne, że my to przeżyliśmy. Co prawda ledwo, ledwo, ale przeżyliśmy. Zamknie się to, czy nie? Tak, no, to chyba jesteśmy bezpieczni. Mam nadzieję, że będzie się dało jakoś podleczyć, bo ledwo chodzimy.
No, chwila oddechu. I idziemy.
This has to be Phi, right? Hope the Ark made it here in one piece.
Czy jest tu gdzieś jakieś miejsce, gdzie ja się mogę podleczyć? Chyba nie bardzo. Tu zamknięte. Gdzie ja jestem? Znaczy wiem, gdzie jestem, ale... Podłączmy Catherine, niech nam powie coś.
Christ, what the hell happened to your arm?
It's complicated. I just need to know one thing. I'll have both my arms in the Ark, right?
Yes, of course. Are you okay, though? Can you do stuff?
Yeah. Let's just get this over with.
Did you find the Ark?
I did, but I kinda lost it on my way here on an automated tram thing headed to Phi, so it should be around somewhere.
That's great. Let's go get it.
Jep. No proszę, uruchomiła nam tą placówkę. Teraz pytanie, czy gdzieś mogę się podleczyć, bo...
All right, Phi is up and running.
Bo troszkę nam tutaj rozmazuje się ekran przez to. Także weźmy...
Did you find out what happened to the Ark team?
Not really. For some reason they didn't go through with the launch, so they took the Ark back to Tau.
I hope everything's okay with the space gun.
Yeah, I doubt I'll be able to repair one of those.
To jest mapa. My jesteśmy tu, gdzie jest zielone. No dobra.
A satellite is loaded into a shell. The shell is accelerated by electromagnets along the barrel.
Aha, to jest taki tutorial, jak to działa, ten Space Gun.
Enough momentum to escape Earth's gravity is gained before degression. Reaching space, the satellite will shed the shell and unfold.
Mhm.
Onboard thrusters settle the satellite into an orbit.
Cool. <laughs> Tunnel Transport. Tu jest cargo. Więc trzeba się tam jakoś dostać. Contents Ark, czyli dojechała. Ale musimy ją ręcznie po prostu ściągnąć. Dobra. Staff Activity.
One last visit. Okej. I launch log. No. Aha, after ten years of impeccable operation, the Omega Space Gun was shut down. Okej. Mam nadzieję, że jednak działa ten Omega Space Gun. Launch Dome.
This feels like the longest day of my life. Has it just been one day?
I have no idea. Our time together is a confusing patchwork of moments to me.
What time is it? What day?
It's May eleventh, twenty-one oh four, three thirty A M, but I don't remember when we started.
Hmm, w storage chyba nic nie ma dla nas. Yy, tutaj toaleta. Nie wiem, <laughs> czy coś w niej znajdziemy. O, wyleczymy się, super. Ale to jest dziwne, przecież ja zabiłem wow. To w jaki sposób to jeszcze działa?
You know, I woke up in my bed today. It just happens to have happened a hundred years ago.
Sounds like a riddle.
It does. I woke up in my bed today, a hundred years ago. Who am I? Who am I?
No jakby nie patrzeć, to jest ciekawe zagadnienie, że bez kitu początek tej gry on się obudził, a potem...
It's crazy to think where I am. Not only is this the future, it's in the middle of the sea. I know nothing of this time or what the world looks like.
Not much to brag about now. Before the comet, I guess it was okay.
Yeah, better not oversell it. Might change my mind about the Ark.
You're seriously not gonna tell me what happened to your arm?
I had to make a quick stop at Site Alpha to help kill the WAU.
What? How? Why?
Stop it from torturing the memory of humanity.
Okay, let's just get back to work.
<laughs> Catherine, ty żartownisiu.
What will you do when you get into the Ark? What's the first thing?
Make sure the Ark is safe, stabilize flight path, activate solar panels.
Well, what's the first human thing you're gonna do?
Oh. Watch the clouds roll by? Does that count?
I'd say so.
Dobra, tu mamy miejsce, do którego możemy wrzucić
I think I found the assembly space.
What do you see?
It's like a huge open shell, a bullet ready to be loaded.
tego, tą arkę.
That's great. All prepared for the Ark.
Right, I'll go pick it up.
Ale tu jakiś trup. Posłuchajmy, co ma do powiedzenia.
Are you suggesting we keep it down here? Doesn't that defeat the whole purpose? Eternity among the stars, remember?
The people inside the Ark won't know the difference.
We can just keep it down here, and we don't have to risk the Ark being shot through five thousand meters of broken barrel and then pushed through another one hundred thousand meters of a dust-filled atmosphere.
Will the casing stand all that pressure?
Well, the odds aren't great.
Catherine, say something.
I don't care what you think. I'm launching it.
No need to be like that. Let's just hang on to it for a while and think about it. We can launch it later.
No, that wasn't the deal. We made it to save them, to launch it. Out there, it's hope. Down here, it's a fucking terrarium waiting to die with the rest of us.
Come on, Catherine. It's not asking much. Let's just think about it before we risk the only hope humanity has to survive this hell.
No, we launch it today. This is my project, my Ark.
It's bigger than that. Don't you get it? It's not for you to decide. We're talking about the fate of mankind.
Get away from the Ark! I'm taking it.
No, you're not.
I'm not gonna let you ruin this!
I ona go zabiła, tak?
Stop it!
Guys, calm down!
Get away from me! No!
What the fuck did you do?
It was an accident.
Catherine, talk to me. Catherine?
Oh, God. Catherine.
Did you say something?
It's you.
Czekajcie, czy...
You had an accident.
Aha, ja nie skumałem!
What are you... Oh. You mean Catherine.
Oni ją zabili.
Don't worry, it's better this way.
Jesus. Oni ją tutaj zabili. Ona chciała wystrzelić arkę, oni nie chcieli. I cholera wie, czy przez przypadek, czy nie, ale zabili ją. Dobra, to chyba będzie trzeba wstawić tam tą baterię. Widziałem, że miejsce tam jest na nią. Ta.
How did she die?
You got into a fight with your colleagues.
No właśnie.
They didn't want to risk launching the Ark, thought it might not make it through the atmosphere.
They killed me?
I'm sure it was an accident. They were just trying to stop you from launching.
A, jednak tą baterię muszę tutaj przynieść. Kurde, sorry. <laughs>
How could they kill me?
Catherine.
I know I'm not an easy person to like. I just thought they trusted me.
Come on, don't do this to yourself.
Kurde, czyli bez kitu zabili ją, bo ona chciała wystrzelić arkę, a oni nie chcieli. Cholera wie, czy to był przypadek, czy nie. No, otwórzcie. Czy tu będzie arka?
Did you have friends at Tyrannos Island? Real friends?
There was some. Jesse, Sean, Kenny.
Jep.
I always wanted a friend. Like a real one, someone you'd never hold back with.
O, będzie trzeba wrócić po tą baterię
I'll be your friend.
Oh, pity friendship?
niestety.
Now I feel even worse.
Ta. Nie weźmiemy jej niestety teraz.
Do you think the Ark will make it through the atmosphere and into space?
It almost doesn't matter anymore. We just need to try. If we burn, we burn. If we're lucky, we just gave humanity a new chance, a whole new era. With the Ark on Earth, maybe we have a few decades of power to keep it running. In space, we have thousands of years.
Still, one hell of a gamble, though.
This was never about certainty. It's about hope.
No tak, no. Tak jak Catherine mówi, w zasadzie tak jest, że jeśli to się spali, oni nie chcieli jej wystrzelić, żeby się właśnie nie spaliło. No ale jeśli się spali, no to trudno, nie? Trzeba było spróbować. A jeśli się nie spali, no to fajnie, udało się. Payload detected. Payload bay closing. Naprawdę jestem ciekaw, jak ta gra się skończy, bo...
Is that it?
I'm really not that familiar with guns of any size. Oh, here we go. All systems say go.
Lock and load.
Come back up and we'll head out to the gun.
No to wracamy na górę. Z kikutem zamiast <laughs> ręki. Co tu się jeszcze może wydarzyć? Bo tak troszeczkę jakby za spokojnie jest, mam wrażenie.
Now what?
Now we just need to get the shell into the gun and then kaboom.
Aren't you forgetting something? How are you gonna get us on board the Ark? Don't we need to make another scan?
Oh, don't you worry. You don't operate something like the Omega Space Gun with your bare hands.
You mean it's a pilot seat? Like back at Omicron?
Yes, and we can use it to transfer you to the Ark while operating the gun. Two birds and all that. Now, take the Omnitool and plug it in next to the seat and I'll guide you through the final steps.
Okej, to lecimy dalej. Siup. Ja powiem szczerze, że ja cały czas tej Catherine tak nie do końca ufam, ale... Nie wiem, może to tylko takie moje głupie przemyślenia. <laughs> No, otwierajcie się. Ile można czekać? Come on. <laughs> Dobra. Czyli co, ja dobrze zrozumiałem, że my się razem z Arką wystrzelimy, tak? Ta, to jest ten Space Gun, patrzcie. Nice.
Oh, I'll never get used to that.
Guess you won't have to. Not after this is over.
Right. Have a seat.
Czekajcie, pójdźmy jeszcze tam, bo widzę, że tu się coś da przejść. Tu nic nie ma, a tu do góry? Aha, po prostu tylko ten pocisk będzie widać. No dobra. Trzeba będzie to chyba teraz załadować po prostu.
Comfortable?
As good as it's gonna get.
Okay, I'll activate the seat. You should be able to use the machines to load the bullet you assembled.
How do you operate this thing?
Don't know, I never tried this one. But pilot seats are notoriously easy to use, so it shouldn't be a problem.
Wow. Okej. W miarę intuicyjne, powiem szczerze. Da się to jakoś obrócić? Aha, po prostu. Dobra.
There we go.
Okay, ready when you are. Just hit the button and we're off.
But we need to transfer our minds to the Ark.
We also need to make sure it launches at all, so I tied them to a single switch. Just push the button and we're off.
Coś mi tu nie gra, słuchajcie. Mam wrażenie, że Catherine nas wyroluje.
What are you waiting for?
Sama się...
Bracing myself.
Well, push the button when you're done.
Sama się przetransportuje i poleci, a my tu zostaniemy. Ale no nie wiem. Let's do this. <laughs> Więcej chyba nie możemy
You okay?
Yeah.
zrobić.
It's just crazy thinking about what we're doing. Ditching Earth.
Boggles your mind, doesn't it?
T minus thirty seconds.
Here we go. No turning back.
Thank you, Simon.
Don't mention it.
It's an amazing thing you did. And I want you to know I appreciate it.
Okej.
Time, twenty seconds.
What's the matter with the upload?
Just give it a second.
Thought you guys would have better bandwidth in the future.
Bez kitu, patrzcie. Catherine się zaploadowała. Simon zaczyna.
ten seconds.
I nie idzie dalej.
nine, eight, seven, six,
Jesus.
You gotta be kidding me!
five, four, three, two,
Come on, load! Yeah! Yes! Fuck yeah, we made it! <laughs> Woo!
one.
I tyle?
I'm still here. I'm still here. Catherine? Catherine?
I'm here.
What the hell happened? What went wrong?
Nothing. They're out there, among the stars. We're here.
No. We were getting on the Ark. I saw it. It finished loading just before it launched.
Yeah, I saw.
Then why are we still here?
Simon, I can't keep telling you how it works. You won't listen. You know why we're here. You were copied onto the Ark.
Przekopiowali, tylko się przekopiowali, a Boże.
You just didn't carry over. You lost the coin toss. We both did.
Przekopiowaliśmy się.
Just like Simon at Omicron, just like the man who died in Toronto a hundred years ago.
No, no, no. This is bullshit. We came all this way. We launched the Ark.
I know it sucks, but our copies are up there. Catherine and Simon are both safe on the Ark. Be happy for them.
Are you crazy? We're gonna die down here with those fuckers living at large on a spaceship. They're not us. They're not us.
I'm sorry you feel that way, Simon. I'm proud of what we did. We made sure that something of the hundreds of thousands of years of human history survives, that something lives on.
No, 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 no. Fuck this. Fuck. Fuck this. Fuck you. Fuck you, Catherine. You lied. And I believed in you. I trusted you. You said we're getting on the fucking Ark.
We are on the Ark, you idiot! I didn't lie. I can't be responsible for your goddamn ignorance! You
Fuck!
Jesus.
Catherine? Please don't leave me alone. Catherine?
Ja pierdzielę.
Catherine?
No nawet nie mówcie, że to jest koniec gry. What? What? Oh Jesus. O kurde, brak mi słów, wiecie? Fuck. No nie, no być nie może, come on. <laughs> Nie no, musi być coś po napisach, czy nie? Ej, ludzie, powiedzcie mi, że musi być. <laughs> No nie gadajcie, że Simon został na, na dnie. Sam. Bo to jest najbardziej depresyjna rzecz, jaką, w jaką grałem, <laughs> jeśli tak będzie. O Boże.
Nie chcę jeszcze podsumowywać gry, bo mam wrażenie, że będzie coś po napisach. Nie wiem, tak coś czuję. Cały czas w głowie mam to, że jest ta, ta kopia Simona, kopia Catherine na arce. I że tak jak Simon został na dnie i koniec końców ten jego kombinezon chyba przestanie działać, tak? I, i umrze. No to jednak jego kopia przetrwała i może wtedy tam, nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia, kurde. Jesus, naprawdę jestem ciekaw, co to dalej będzie. O ile coś będzie. Yy, też wiem jedną rzecz. Yy, cały czas w sumie w grze yy, martwiłem się o to, że wybory, których podejmuję, że na przykład tego robota oszczędzę, a tego nie. Albo że w poprzednim odcinku, yy, że tak powiem, dokonałem eutanazji tamtej ostatniej żyjącej kobiety na ziemi. Yy, albo to, że zabiłem Wow, a mogłem tego nie robić też, na to wychodzi. Yy, no to myślałem, że będzie jakieś może inne zakończenie, ale z tego, co się od was dowiedziałem, nie ma to znaczenia, więc może... W ogóle specjalne podziękowania dla Adriana Chmielarza, bardzo ciekawe. Jeśli nie wiecie, kto to jest, to bardzo znany yy, twórca gier w Polsce. No i co, coś będzie dalej? Będzie. Wiedziałem. Okej.
Whoa. Is this... Did it work?
I co, jesteśmy człowiekiem? Nie, no to jest symulacja, no tak. To jest symulacja naszej kopii. To jest właśnie ta arka. Ale pięknie. Jak w raju. <laughs> Czy my spotkamy Catherine? Tak się zastanawiam. Jesus, ale to jest przyjemne po tym wszystkim zobaczyć takie, takie widoki. Welcome. If you are reading this, you have successfully entered the Ark. This survey is designed to give the developers a better understanding of your subjective experience and how to improve your well-being. Please continue. How would you describe your physical condition? I feel fake. No ja się czuję nie, nie, by, nie być prawdziwą osobą. How would you describe your mental condition?
No, zmieniliśmy się charakterem na pewno. How would you describe your senses? Normal, chyba? Would you describe uh, the sensation of your new condition? W sumie po tym wszystkim to jest pleasant, to jest miłe. Po tym wszystkim, co przeszliśmy. Are you troubled by the fact that you are no longer strictly human? Tak. Czuję się, że jestem zagubiony w tym wszystkim. How do you perceive your new existence? Eee... Hmm. Coś kompletnie innego, nic niezwiązanego z moim poprzednim wcieleniem, no. Do you think this new existence will be a life worth living? Chyba tak. Tak samo jak moje poprzednie. Would you rather be removed from the project and accept death? Nie mam pojęcia. Zbyt duży <laughs> mętlik w głowie mam na ten moment. Your answers has been sa- have been saved. Thank you. Dzięki. Lecimy dalej. Tam jakieś miasto chyba widać na końcu. Ale ciekaw jestem, czy my jesteśmy, ja i Catherine jesteśmy jedyną kopią ludzi w tej arce, czy jest ktoś więcej tutaj jeszcze? Ktoś jeszcze, nie wiem.
Catherine? Catherine!
O.
I can't believe we actually made it.
Well, we did.
I'm so relieved.
It's okay, Simon. Everything's all right now.
Wow. Czyli oni są w symulacji, a arka po prostu wystrzeliła w kosmos i sobie dryfuje w pustce wszechświata. Ale ta ziemia strasznie wygląda w ogóle. Tak apokaliptycznie na maksa. No i tyle. Jeez. No dobra, chyba mogę zacząć podsumowywać tą grę. Była bardzo, bardzo, bardzo dobra. Naprawdę podobała mi się niesamowicie bardzo. Straszna, smutna, strasznie smutna. O, to jest dobre określenie, strasznie smutna. <laughs> Klimat świetny. Yy, encountery momentami fajne, momentami gorsze. Niektóre ze stworów mi się podobały, niektóre trochę mniej.
Fabularnie majstersztyk, naprawdę daje bardzo mocno do myślenia o tym, czym jest bycie człowiekiem. Takie, wiecie, no, bardzo filozoficzne podejście do tematu. The end. Osiągnięcie odblokowane. Koniec. Także słuchajcie, to była Soma. Więcej gier od Frictional Games na ten moment nie ma, ale ogłosili, że dwudziestego października, bodajże dwudziestego października, albo dwudziestego drugiego, jakoś tak, wychodzi kolejna Amnezja. Amnesia Rebirth. No i niestety wychodzi na to, że nie uda mi się jej bezpośrednio po Somie przejść, bo kiedy wyszedł ten ostatni odcinek, tej amnezji jeszcze nie ma. Więc za Somę wskoczy jakieś inne playthrough, może trochę krótsze. A kiedy Amnezja wyjdzie, to myślę, że kupię ją na premierkę i zrobimy jej playthrough później. To była Soma, mam nadzieję, że wam się podobało. Mi cholernie się podobało. Trochę mi jest szkoda kończyć tą grę, bo pozostawia mnie ona z takim dziwnym uczuciem, takiego smutku, ciekawości. Nie wiem, ciężko mi to określić. <laughs> To była Soma, mam nadzieję, że się podobało i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych playthrough. Trzymajcie się. Elo!